Senior powinien być na pierwszym miejscu dla mnie. <laughs> Starość może być ciekawa, może być piękna.
Marzyć mogą i powinni wszyscy, niezależnie od wieku.
Trzeba być potrzebny i dla samego siebie, uważam, ale trzeba być też potrzebnym dla swojej rodziny, dla swojego społeczeństwa.
Człowiek będący aktywny w życiu dłużej żyje i zdrowo żyje. Seniorzy potrzebują towarzystwa.
No przede wszystkim czuję się bardzo młodo, tylko dlatego, że jestem bardzo aktywna. Akcja rządowa Senior-Wigor jest nam bardzo potrzebna.
To jest piękny projekt.
Dwoma rękoma i nogami się podpisuję, że takie coś jest potrzebne.
Ja też uważam, że placówki Senior-Wigor są nam bardzo potrzebne. To będą miejsca, gdzie seniorzy będą mogli być aktywni, rozwijać swoje pasje. Znajdą tu fachową pomoc i to, co najważniejsze, nie będą samotni. Chcemy, by w najbliższych latach powstały setki takich miejsc w całej Polsce. Zapytajcie w swoim mieście o rządowy program Senior-Wigor. Serdecznie Was do tego zachęcam.